Olga Frycz oczernia ekipę M jak miłość, nienawidź się, ludzie boi się odejść. Szokujące wyznanie byłej aktorki serialu M jak miłość. Olga Frycz udzieliła kontrowersyjnego wywiadu jednej z gazet. Gwiazda opowiedziała między innymi o fatalnych warunkach panujących na planie M jak miłość oraz o wszechobecnej nienawiści wśród jej kolegów i koleżanek. Co dokładnie zdradziła? Tego nie dowiecie się obserwujcie aktorów M jak miłość na Instagramie. Tego w M jak miłość jeszcze nie było. Olga Frycz odchodząc z produkcji kilka miesięcy temu dosyć dobitnie określiła swoje podejście do byłego pracodawcy. To był dziwny czas. Decyzja nie była trudna. Pisała aktorka M jak miłość. W wywiadzie dla Twojego stylu poszła jeszcze dalej. To, co Olga Frycz wyznała dziennikarzom, mrozi krew w kreska Y bach. Szczególnie, kreska S z instagramowych relacji pozostałych artystów, jak chocia kreska B, Katarzyna Cichopek, Joanna Kuberska, Rafał Mroczek oraz inni, sytuacja przedstawia się kompletnie inaczej. Co wyzna była gwiazda M jak miłość? Robili my po dziesięć scen dziennie, pracowałam debu kreska i, ni kreska miałam zapisane w umowie. Aktorki, które mówiby, kreska ma dzieci i mąż zwolnieniani, Zbysza by, a co, wyjdziesz z planu? Wielka pani gwiazda. Nikt nikogo nie szanował, by by wrzaski. Ludzie przychodzili do pracy sfrustrowani, nienawidzili jej, ale bali się odejść, bo dziecko i kredyt. Dostosowywałam się. Ale uwierała mnie ta sytuacja. Miałam trzydzieści lat i bywam sfrustrowana. Straciłam radość z grania.
W pewnym momencie poczuł bam, kreska E dostosowywanie się ma granice. Nie mógł tego robi w nieskończono, bo trac szacunek do siebie. Robi wra kreska E nie, prawda? I brzmi jak mobbing. Gdyby nie ostatnie, masowe W R C Z odejścia aktorów z M jak Mibo Kacper Kuszewski, Piotr Nerlewski, Olga Frycz, Andrzej Młynarczyk, Marcjanna Lelek. Mokreska na byboby pomyle, kreska E Olga Frycz wyssaba wszystko z palca. Aktorka na początku mówi ba, kreska E chce rozwiń skrzydła. Czy teraz odkrywa mroczny tajemnic serialu? Jaka atmosfera tak naprawdę panuje na planie M jak Mibo? Prawdopodobnie nigdy nie dowiemy się całej prawdy.